Docierają do nas głosy, że Ministerstwo Zdrowia planuje przeniesienie finansowania leczenia chorych na hemofilię do NFZ. Czy rzeczywiście Ministerstwo Zdrowia ma takie plany?
Myślę, że to jest przedwczesne, żeby powiedzieć, że to będzie takie jeden do jednego przeniesienie tego do finansowania przez NFZ. Rzeczywiście, dzisiaj leki na hemofilię są kupowane w ramach postępowań przetargowych, nabywane przez Ministerstwo Zdrowia lub ewentualnie jednostki podległe, czy za ich pośrednictwem. Ten system nie jest dobry z jednego podstawowego powodu. Tracimy te mechanizmy, które ustawa refundacyjna daje nam i które możemy realizować zgodnie z prawem. Działalność Komisji Ekonomicznej, negocjacje, pewne niejawne elementy tych negocjacji, chociażby RSS-y, mechanizmy dzielenia się ryzykiem. To jest coś, czego w postępowaniach przetargowych osiągnąć nie możemy. Stąd chcielibyśmy w 2020 roku wprowadzić zmianę ustawową, która umożliwi nam przejście przez procedurę refundacyjną. Czy to będzie finansowane w ramach świadczeń przez Narodowy Fundusz Zdrowia, czy dalej przez Ministerstwo Zdrowia, to wydaje mi się dzisiaj nie mamy na to odpowiedzi. Ważne, żebyśmy zachowali ten sam standard i ten sam poziom, a źródło finansowania wydaje się mniej istotne.